Siemano, to ja Polski Knur i witam was dzisiaj w tym odcinku świątecznym, w którym ja was prowadzę po mapie, po tej mapie. Oczywiście jestem dzieckiem, sobie moda ostatnio wgrałem. Może się jeszcze pojawi na moim kanale, jak zostać dzieckiem w Minecraft, ale na razie nie. Na razie jestem zajęty, bardzo zajęty. I was dzisiaj oprowadzę po tej całej mapie, co ja nią budowałem, naprawdę. Znaczy, jest chociaż na seedsa, na nasionach, ale naprawdę się opłaca. Tutaj wioska była tylko na nasionach. Resztę to ja budowałem na serio. To nie są przelewki. A więc was dzisiaj oprowadzę po mapie. I mam nadzieję, że lajkujecie mój. Dobrze, teraz pewnie większość z was się zastanawiała, co to jest. To jest na razie niedokończona fabryka, którą ja buduję sam, samodzielnie. I naprawdę dużo się napracowałem. Mi się już znudziło. Prosiłem innych, żeby mi pomagali, ale nie chcieli. I to będzie bardzo długo, to się bardzo długo buduje, naprawdę. Uwierzcie mi, jeszcze podłogę, jeszcze muszę. Więc na pewno gdzieś w wakacje to skończę i wam pokażę zdjęcia. Bo wam po prostu filmik nagram, jak ja to kończę. Nawet dalej, tu jest wioska NPC-ów oczywiście. I wam pokażę, co tutaj jest. Naprawdę. Tutaj ja robiłem eksperymenty z tym, z kryształem kresu Endu, no. Kryształem Endu, kresu, jak to woli. Dobrze. Wam pokażę, jak on działa. Ja tutaj sobie dużo testowałem, na serio. Się bawiłem tym. O, patrzcie, tak i bum. Bum. Pyk, pyk. Bum, bum. Jak się tak bawiłem, wszystko wysadzałem. Znaczy większość rzeczy wysadzałem w końcu. O.
Widzicie? Dobrze. Jeszcze to ostatnie ja zniszczę i już wam pokazuję resztę. Tutaj jest moja wyskocznia, gdzie ja skaczę z elytrą. Już zapewne widzieliście w odcinku, w którym ja byłem świętym Mikołajem i rozdawałem prezenty osadnikom, NPC-tom. Dobrze. O Jezu. Ten płotek zniszczyłem. Only shit. Dobra. A więc teraz to jest otwarta, więc ja zamknę. Tutaj jest wejście na górę. Możemy tutaj sobie wejść na przykład, gdy coś się stanie, ale nie wiem, czy to będzie mi potrzebne, bo aż zaraz, raz, dwa, trzy, cztery wyjścia mam. Aż cztery wyjścia wam pokażę. Pierwsze, drugie, trzecie i czwarte. Tutaj. Z koniem oczywiście, bo tutaj można z koniem wyjść lub bez konia. Nieważne, bo to jest mój Rudolf. Dobra, jadę z dawno nie jeździł nigdzie. I wam pokażę mój dom. Uwaga! Tylko że Rudolf się nie zabił, bo nie wiem, co się stanie, gdy Rudolf zginie. Nie wiem. Dobrze. Teraz wchodzimy. Tutaj mamy nasze koty, to znaczy psy i koty ja mam. Oczywiście na szczęście nie gryzą się. Tutaj mam dziwne imiona tych kotów, ja nim dałem. Mruczek, Puszek, Miauczek. Psom to Przeczka, Dogi i Szczenias. Bardzo dziwne imiona. Ale Puszeczka to dlatego, bo on grzebał mi zawsze w puszce. Głupi pies. Chociaż puszek nie ma w Minecrafcie. Dobrze, teraz możemy wejść do góry. A mnie przycina, Jezus. Tylko gdzie było wejście tam do góry? Chyba tutaj wejście. Będę musiał też zrobić schody dla konia, bo żeby mógł wchodzić normalnie. Może się zajmę w tym kiedy indziej. Ja go odkładam.
Nie, to już chyba wszystko, oprócz innej wioski wam jeszcze nie pokazałem, ale po co wioskę pokazywać, skoro można pokazać to, co się zrobiło. I wam pokażę innego buga, co jest tylko na tym modzie, na serio. Na przykład patrzcie. Stoicie tutaj i chcecie zakończyć film. Chcecie zakończyć film, włączacie setting i chcecie zrobić na siebie kamerkę oczywiście. I lecicie, no i jakby to był jakiś fajny monitoring. No i to naprawdę fajnie wygląda, można w górę, na serio. Dobrze. I mam nadzieję, że film wam się spodobał. I ten. Na pewno żaden film się nie pojawi. Jeszcze żaden film się nie pojawi na razie. A więc najbliższy film będzie chyba w 2017. Oczywiście w 2017. A więc życzę wam wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku. Hejka!